Zastanawiają się już trenerzy, kogo tutaj desygnować do wykonywania rzutów karnych. Ja jestem ciekaw, Wojtek, czy, czy był jakiś dodatkowy tutaj specjalny trening tych jedenastek, czy w ogóle kalkulowali trenerzy, że, że to może trwać aż tak długo.
Pewnie takie treningi mogły się odbywać w tym tygodniu, ale też trzeba pamiętać, że ani w Legii, ani w Śląsku nie ma piłkarzy na co dzień wykonujących jedenastki. Może jest jeden zawodnik wytypowany do, do strzelania karnych w oficjalnych meczach. Reszta niestety może sobie postrzelać na, na treningach, a nie jest to, to, nie jest to samo, także wiemy doskonale. No, w Rado większość karnych e, strzela Paixão w Śląsku, prawda?
Na pewno Śląsk ćwiczył rzuty rożne w tym tygodniu, ale no nie miał ani razu tutaj okazji spróbować <laughs> tego wariantu, bo widzieliśmy dwa do zera przez sto dwadzieścia minut w rzutach rożnych dla Legii Warszawa, siedem do siedmiu jeśli chodzi o strzały celne. Krzysztof Dowhań, opiekun bramkarzy Legii, w rozmowie z Duszanem Kuciakiem. Świetne warunki widzimy fizyczne Wrąbla. Do tego chłopak no naprawdę odważny, pewny siebie, jakby świadomy szansy, którą otrzymał, bo wszedł do bramki po kontuzji Mariusza Pawełka. I z drugiej strony doświadczony Kuciak, bramkarz, który gdzieś tam cały czas no, przewijał się w tej orbicie yy, i zainteresowaniu selekcjonera reprezentacji Słowacji.
Tak, ale też będzie dużo zależało od samych strzelających. Bo tak jak wspomniałem, no w Legii etatowych wykonawca rzutów karnych Vrdoljak dzisiaj nie grał, czyli nie ma piłkarza, który mógłby ewentualnie podejść do, do jedenastki. I tu są, będzie kilku zawodników, którzy w takich warunkach po stu dwudziestu minutach gry po raz pierwszy pewnie w swojej karierze będą uderzać jedenastki. Tak pewnie będzie w przypadku zawodników Legii i Śląska Wrocław.
No, przebił piątkę ze swoim trenerem Wrąbel, który został tutaj w międzyczasie w tym spotkaniu przez arbitra odesłany na trybuny. Otrzymujemy taką informację od naszego reportera Sebastiana Staszewskiego, że Legia nie trenowała w ostatnim czasie rzutów karnych. Może nam się uda ustalić, czy taki trening przeprowadził przed tym rewanżowym spotkaniem ćwierćfinałowym Śląsk. W każdym bądź razie piłkarze już wytypowani. Przed chwilą dwa takie kręgi stworzone tutaj przez zawodników Legii i Śląska Wrocław. Widać było jedność, jeszcze jakieś pobudzenie, jeszcze jakaś motywacja. Teraz dają tutaj wiarę Wrąblowi jego koledzy. W każdym bądź razie około godziny dwudziestej drugiej trzydzieści trzy to wszystko tutaj w Warszawie jeszcze nabierze, no powiedziałbym, Innej dramaturgii, innej temperatury, bo no nie ma co ukrywać. Jedenastki zawsze gdzieś cieszą się wielkim zainteresowaniem.
No i zwycięzca tych jedenastek już będzie w półfinale Pucharu Polski. Już tylko ten jeden e, maleńki, można powiedzieć, czy mały kroczek do tego, by zagrać na Stadionie Narodowym w Warszawie w maju tego roku.
No to Wojtek, zobaczymy, czy lepiej wychodzą te historie po treningu, czy na świeżości, bo Tadeusz Pawłowski zdradził naszemu reporterowi, że Śląsk dba o każdy szczegół i rzuty karne trenował. Widzieliśmy Jakuba Koseckiego. Legia oczywiście gdzieś no, realnie oceniała swoje szanse w Lidze Europejskiej, ale marzyła o tym, żeby po drugiej stronie Wisły zagrać na Stadionie Narodowym w finale Ligi Europejskiej. To się nie udało, natomiast no, cały czas Legia ma szansę zagrać w finale Pucharu Polski, ale takie same szanse mają zawodnicy Śląska Wrocław. No i za chwilę zobaczymy, jak będzie przebiegał ten konkurs. Mamy już wybraną bramkę. To nie jest ta bramka, za którą mieści się Żyleta, ta rozśpiewana, tętniąca życiem przez cały mecz trybuna. Arbiter prosi o piłkę i jako pierwszy do rzutu karnego podejdzie Anglik Hartley. Można mówić o szczęściu, ale ja tego nie lubię. To jest też umiejętność kopnięcia piłki z jedenastu metrów na zmęczeniu, przy pełnej koncentracji.
Do piłki stojącej trzeba też dodać.
Tom Hartley kontra Duszan Kuciak. dwudziesta druga trzydzieści pięć. Zaczynamy! Hartley i gol! jeden do zera. Bardzo dobrze wykonany ten rzut karny przez Anglika.
Tak, pewne uderzenie zawodnika Śląska Wrocław pod poprzeczkę. Myślę, że nawet tu, gdyby Kuciak wyczuł ten strzał i rzucił się w tym kierunku, to nie, raczej nie miałby szans obrony.
A w Legii to wszystko rozpocznie Brazylijczyk Guilherme. Cofnął się na razie w bramkę, Wrąbel rozłożył szeroko ramiona, długi rozbieg wziął Guilherme. Pierwszy karny dla Legii. Wrąbel podskakuje tam na linii bramkowej. Guilherme, gol! jeden jeden.
No to też spokojne uderzenie. Zmylony bramkarz Śląska Wrocław.
I za chwilę do piłki podejdzie Marco Paixão. Świetny napastnik. Zawodnik, który wygrał tyle meczów dla Śląska Wrocław. Kapitan drużyny Tadeusz Pawłowski, cała ławka patrzy, Paixão kontra Kuciak, drobi te kroczki, Paixão broni Kuciak, broni Kuciak. I za chwilę do rzutu karnego podejdzie Elio Pinto.
No nie, nie musiał tutaj wiele zrobić bramkarz Legii w tej sytuacji. Tak jak piłkę meczową miał w dogrywce Marco Paixão, tak i tutaj no, strzelił bardzo słabo rzut karny. Widzimy, no, Kuciak bronił kolanami w, tą, w tej sytuacji.
On już, on już strzelając zdawał sobie sprawę, jak to był zły strzał. Pocieszają go teraz koledzy. jeden jeden, ale tę drugą serię rzutów karnych kończy Elio Pinto. Pinto czy Wrąbel? Ruszył Pinto. Pinto! Ależ bliski, ależ bliski był tutaj Wrąbel, ale jest gol dwa do jednego dla Legii.
No podobnie, podobnie wyglądał ten strzał i podobnie rzucił się bramkarz Śląska jak wcześniej Duszan Kuciak. W Legii no, nie miał tyle, tyle, tyle szczęścia, aby to obronić.
Widzimy, ta reakcja też tutaj graczy Śląska. Oni już byli przekonani, że się uda. Za chwilę jednak no, musieli się pogodzić z tym, że przegrywają jeden do dwóch. Nie mają już tutaj no, za wielkich możliwości pomyłki, jeśli marzą o tym finale. Flavio! Flavio Paixão broni Kuciak! Dramat braci Paixão przy Łazienkowskiej w Warszawie.
No to bramkarz Legii znalazł patent na, na bliźniaków z, Wro- z Wrocławia.
Zobaczmy raz jeszcze Kuciak. Tutaj perfekcyjnie wyczuł intencję strzelającego. Duda. Jeśli strzeli, to Legia będzie już naprawdę blisko tego półfinału.
Duda, a może Wrąbel? Duda. Ruszył. Duda i broni Wrąbel! I broni Wrąbel! Jeszcze tutaj będzie mnóstwo emocji.
Tak, największe gwiazdy jednej i drugiej drużyny spudłowały rzuty karne.
Po trzech seriach mamy prowadzenie Legii dwa do jednego. A za chwilę Milosz Laczny. Obejrzeliśmy go w ostatnich kilkunastu minutach tego spotkania. Jaskrawo zielone buty. Dosyć długi rozbieg. Dynamicznie wystartował Laczny. Nie ma bramki! Taki długi krok Lacznego. I jeszcze tutaj się zatrzymywał napastnik Śląska Wrocław. No to się naprawdę nieczęsto zdarza. Czwarty rzut karny wykonywany przez graczy Śląska i trzecie pudło.
I tylko ten pierwszy wykorzystany, tak, ale to widzimy w takich sytuacjach to, co wspominałeś, że tutaj brakuje, ewentualnie może brakować umiejętności. No bramkę to trzeba strzelić z jedenastu metrów.
I to oznacza, że jeśli teraz strzeli Marek Saganowski, to Legia będzie w półfinale Pucharu Polski. Saganowski czy Wrąbel? Saganowski! Legia w półfinale Pucharu Polski sezonu dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście.
No zadecydowały rzuty karne i tak naprawdę chyba dobrze się stało, że doszło do, do jedenastek, chociaż wolelibyśmy obejrzeć y, lepsze widowisko. Jak mówię, no widać było ze strony Legii jedno pudło tylko w jedenastkach. W Śląsku trzy jest nietrafione rzuty karne i to dzięki temu Legia znalazła się w półfinale. No a Śląsk zaprzepaścił sytuację. Myślę, zaprzepaścił sytuację w samym spotkaniu, gdzie nie spróbował zaatakować, żeby dobić Legię ewentualnie nawet przy stanie jeden do zera.
Ale widzimy, jeszcze tutaj dotykał piłki Wrąbel, jeszcze ją trącił, ale strzał był jednak Saganowskiego i precyzyjny, i mocny. Tak tutaj reagowała ławka rezerwowych. Trener Berg, jego pomocnicy, także pozostali piłkarze Legii Warszawa. jeden do jednego we Wrocławiu po dziewięćdziesięciu minutach, jeden do jednego w Warszawie po stu dwudziestu minutach. Natomiast w tym konkursie rzutów karnych Legia lepsza, wykorzystuje trzy z czterech jedenastek. Natomiast no, Śląsk, który trenował te rzuty karne, trafił tylko raz na początku Anglik Hartley, potem pudłowali i Flavio, i Marco Paixão, no i też spudłował z rzutu karnego Laczny.
No też dlatego mieliśmy taki, taki wynik skromny, jeżeli chodzi o jedenastkę. Oczywiście też